Zauważyłem tam w ogóle podczas całej podróży w Maroku, że jest tam bardzo, ale to po prostu bardzo, bardzo dużo kotów. W zasadzie koty były w każdym miejscu. Kot był nawet na lotnisku, przy każdej restauracji, no tłumy kotów w tych uliczkach, no pełno kotki, duże, małe, pełno, no po prostu wow. Gdzie człowiek nie spojrzał, to był kot. No i teraz się pewnie myślicie, że jak było tyle kotów, to pewnie też było dużo psów. Otóż nie. I dlaczego nie? Dowiecie się dzisiaj. Dlaczego było tam tak bardzo dużo kotów, a tak mało psów? Słuchajcie, w religii islamu jest coś takiego, <laughs> islamu, w religii islamu, w, u muzułmanów, u muzułmanów jest coś takiego, że ym, oni wierzą, że prorok Mahomet, według legendy, gdy spotkał kota, pogłaskał go i nakarmił i ten kot okazał mu się wdzięcznością, a natomiast gdy spotkał psa, ten pies go ugryzł w rękę. Dlatego muzułmani tak bardzo, bardzo religijni, jako ogólny naród religijny, wierzą w coś takiego, że koty są dobre, a psy złe w dużym skrócie. Dlatego co oni robili, to jest straszne, słuchajcie, co się dowiedziałem. Oni, czyli muzułmanie, zatruwali specjalnie psy, żeby je po prostu wybić. Tam psa jak się spotka, to jest mega rzadkość. W ogóle u kogoś to widziałem tylko raz i to był ktoś taki Europejczyk, że szedł na smyczy z psem. A tak to psy to, to są jak jakieś wilki, takie wychłodzone, dzikie, po prostu dzikie latają. No, co u nas jest w zasadzie bardzo rzadko spotykane jakiegoś psa. Takiego, wiecie, bezdomnego, no bo to raczej już do schroniska idzie, albo ktoś go przygarnie i tak dalej. To tam to jest po prostu taka, tylko takie można spotkać. No to jest szok, że patrzcie, oni specjalnie rozdawali zatrute karmy po całym mieście, żeby te psy to jadły i ginęły, a koty oni zawsze jak kota gdzieś spotkają, to dokarmią, pogłaszczą i w ogóle super. Tak to jest w krajach arabskich, bo może to też pewnie dużo słyszeliście o tym, może ktoś słyszał, że oni właśnie nie lubią mm, psów, a lubią koty, to teraz już wiecie dlaczego. Znowu ta religia tak bardzo silnie za, wiecie, za, zakorzeniona w ich mózgach. No i co? No i tą ocenę, co to dzisiaj zostawiam wam, a jutro ostatni dzień i będzie tam działo, więc zobaczcie to. No i zapraszam też na swój kanał Wydymani, jeśli lubicie, jak coś tam gadam. Kanał Wydymani, ja jestem Mani, tak to śmiesznie nazwaliśmy.